Dzień dobry. Jeszcze chcę sobie nagrać siódmego grudnia, jak to u mnie wygląda. Dużo rzeczy jeszcze nie zrobionych, ale pewnie do wiosny będę robiła. A od wiosny na nowo. Także taki spacer sobie chcę zrobić. Co mogłam, wyściółkowałam. Nie wszystko jest, gdzie mogłam, położyłam worki na razie, kartony i czekam na ściółkę jeszcze. Mam jeszcze taką małą resztkę, ale to ją to pewnie nie zdążę rozłożyć, bo nie będzie mnie przez no, niecałe dwa tygodnie, więc nie przyjadę i nie zrobię tego. O, tu takie puste worki porozkładałam i na razie przykryłam, niech to, żeby chwasty nie rosły. A tak śmiesznie wygląda, bo ciemna kora, jasne zrębki, tutaj jeszcze są zrębki stare, ciemne, więc to tak, ale to wszystko z czasem się wyrówna, bo te zrębki też tak ściemnieją jak te właśnie tutaj dalej. Też są zrębki, tylko no takie już są ciemne. Tak świeżo, to tak wszystko jasno teraz. Ale tak to wygląda. Trochę już pościnałam, zrobiłam takich już tych porządków, żeby na wiosnę mieć trochę mniej pracy. Pozamiatałam ścieżki, bo te chwasty wyrzucam, potem razem z ziemią to wszystko leży i brud się robi na tych ścieżkach. Przyjdzie deszcz, to to wszystko spłucze. Ale to też nie jest dobry pomysł, że ja tak tu rzucam te chwasty. O, tu w tym miejscu już na przykład są folie, kartony zostawiam, niech już te kartony leżą. Tam, gdzie zabrakło mi tych zrębek, no i musi tak na razie być. Ale ogólnie i tak jestem zadowolona z postępów wszystkich, bo wszystkie cebulowe mi się udało wsadzić. Słoninki wiszą, karmniki też. Sikorki przylatują, jak tu podchodzę, to się straszą, więc uciekają. Oj, ostrość uciekła. Ale tak już jest piętnasta trzydzieści, więc już zaraz będzie ciemno. Właściwie cały dzień jest taki ciemny i ponury. Mamy wrzosowisko. Tu wszystkie hosty już śpią. Trawy jeszcze. Dereń czerwony, przepiękne ma te gałęzie. I tu mój e, robinia tortuoza z kręconymi gałązkami. Zawilce też pościnałam, bo tutaj będą krokusiki wychodziły i później narcyzę, więc wolałam teraz ściąć to. Czyli takie niektóre rzeczy porobiłam już teraz.
Odwracam się z powrotem. Wrzosowisko i wrzośce. Wrzośce zaczynają już też pąki dostawać. Tu białe są. Tu są troszkę jaśniej różowe, a tam dalej ciemniejsze. Też już gdzieniegdzie widać, że o. Uwielbiam te wrzosowiska. Po prostu, oj, coś mi tu znika, ostrość. Wszystko tak ładnie wyglądają te wrzośce. No jest trochę tego wszystkiego. No ale ja tak chciałam, taki miałam cel. Jesz-, jeszcze troszkę, jesz-, jeszcze nie jest to, co bym chciała, ale powoli. Jeszcze myślę z rok, dwa. Róże zostają tak jak są. Tam dalej też wzdłuż ścieżki nie obcinam tego, bo potem mi chwasty rosną. Nie, wolę lepiej, żeby to zostało takie zielone. Tutaj też mi się już przewróciły. Tam takie pokażę palcem, o tam. Rdest himalajski. On się cały tak wyłożył, ale też niech leży. To nie przeszkadza, a przynajmniej mi to zakryje tak trochę yy, ziemię. I tutaj wrzosy. Dokupiłam jeszcze kory i tutaj do, dołożyłam tak troszkę tej kory, żeby grubiej było. Worek tu musiałam wzdłuż brzegu położyć, bo mi tutaj taka trawa wciąż wyrasta. Nie mogę się tego pozbyć. I tak niech są te worki póki co, tutaj taki cały ten odcinek. Niech to zadusi. Niech to zadusi do wiosny, potem będę obczajała, bo już i tak szpadlem trochę tej ziemi z tą trawą wyciągałam, a jednak jeszcze wyrasta. Więc położyłam worki po właśnie po korze. Poskładałam. Tu też worek od kory został. No a tu moje wrzosowisko, które tutaj i wrzośce, które sadziłam w tym roku. Tam dalej oczko, pomost, tamta część, a już w ogóle leśna, nieruszona. Zostawiam to sobie najwyżej, będę jakoś tam może zimą coś robiła, wiosną. Nie dałam rady. Tutaj to ogarniałam tutaj tą część bardziej. Tu może jeszcze jak mi się uda, przywiozę taczkę czy dwie zrębek i jeszcze tutaj zrębki wysypię, bo jeszcze tyle mam. Dwie, może trzy taczki. No tu worek położyłam, bo właściwie karton powinnam, ale na razie położyłam worek, gdybym nie zdążyła wyściółkować. To niech ten worek leży przez te, przez ten czas, póki ja się tym nie mogę zająć. Brunera już też już więdnie, idzie spać.
Także się tutaj cofam. Znaczy takie kółko robię. Z tamtej strony byłam. Teraz idę z tej strony. Dużo jest wysianych y, nasion, y, roślin, które wysiały mi się i teraz właśnie jest ich pełno. Tak jak tutaj mam orlaję. On trochę jak pietruszka wygląda, ale przepięknie kwitnie później. I tam jest, mam dużo jej tutaj, bo ja faktycznie te nasiona później rozsiewałam. I ona się mi ładnie wysiała. Tu jakieś ciemierniki pomieszane bardzo, te tutaj i te, te są bardzo pomieszane. Hmm, tutaj primulki. No też jak widać już po deszczu takie się zrobiły. One, one dojdą do siebie. No i tam z tamtej strony jeszcze to widać kawałek wrzos, wrzosowiska. A tutaj tak wygląda. Z tamtej strony przyszłam. Trochę te ścieżki pozamiatałam. Tam szłam z tamtej strony. No i tamta część cała, jeszcze pokażę palcem, tamta część jeszcze nie zrobiona, już tak zostanie. Trudno. Poza tym jeszcze i tak będą tutaj kopać wiosną pod fundament, żeby zrobić mi, żeby mieć taras później i ogród zimowy. Muszę tu mieć wykopany właśnie tą całą część. Będzie robiony pod fundament, więc będzie tutaj jeździł i koparką, także, także tam też za dużo nie robię. Tam jest tylko tak z dwa metry może taki kawałek od płotu. A reszta zostaje, póki tutaj te prace wszystkie się nie skończą. Naparstnica, ale też nie pościnałam. Najwyżej się wysieje. O, tutaj też jest właśnie ta orlaja. Różę trochę przydusiła, ale przynajmniej ją trochę okryję, więc tak zostawiam. Bo te nowe róże to zrobiłam, zakopczykowałam, a starsze róże niektóre też są przykryte korą i zrębkami. No tamtej akurat nie zrobiłam. A i tutaj jest judaszowiec, ten nowy, który sadziłam latem. E, nowa odmiana. Nie pamiętam jak się nazywa, w każdym razie tu jest już zrobioną agrowłókniną, jak mi nie będzie, żeby mrozy były, to jest przykryty. I tam drugi też widać koło bambusa też. Także te judaszow-, judaszowce zrobiłam. A teraz może tą ścieżką jeszcze przejdę, też o takie brudne jest. No deszcz to zmyję, bo ja to wszystko po-, pozamiatałam, no ale brud został. Mm, ojejku, katar mam. Także tutaj, a tutaj jest ten zakątek taki z tymi choinkami. O, z tamtej strony wrzosowisko. No i tu już dochodzę do oczka.
I tutaj ta rabata, którą robiłam wiosną. I tam do domu. Właśnie część od garażu tutaj. Także myślę, że tak, tak na tą chwilę tu też wyściółkałam, ile, ile dałam radę, a reszta jest obłożona folią, workami i kartonami. I tak musi zostać na razie. No dobrze. Tamta część na, na, najbardziej mi się podoba, bo jest najbardziej taka, można powiedzieć, zrobiona. Tamta. O, te choinki to tak jak zawsze są i takie zostaną, bo ja tutaj nic nie chcę sadzić, chcę, żeby to tak było właśnie tak. Właśnie miał być mech, no ale mchu tu u mnie nie ma, bo tu jest słońce latem, więc jest ten karmnik posadzony. Żeby tak się zielono się ładnie zrobiło. No tak to wygląda na tą chwilę. Dobrze, bo nie wiem, czy to będzie dobrze widać, bo już jest szaro i ponuro. Myślę, że tym widokiem zakończę. To do usłyszenia. Pa, pa.